усіх сторін е, полетіли ракети на нашу рідну Україну. За всіх сторон полетіли ракети на нашу е, кревному матку України. Було вбито дуже багато наших побратимів. Забито багато дуже наших братів. Бандита жондірасу. Бандита бандит керує Росією. Такі слова, слова, що в радіо. i się z z jako ja, ja. Bo ja, ja. tylko bandyci przychodzą do cudzego domu, to wywalają jest. drzwi, zabijają kratą, mordują. Szanowni Państwo, dzisiaj nad ranem doszło do zamachu na nasze siostry i naszych braci Ukraińców. Duch Ukraińców nie pokonany. Duch Ukraińców nie jest do pokonania. Dziękujemy Wam, drodzy bracia Polacy, za to, że nam pomagajcie. Dziękujemy Wam Państwo, drodzy, nasze bracia Polacy, dlatego że pomagacie nam. Przechodzimy zebramy sobie. Deklaruję, że Rada Miasta Bydgoszczy, czego dowodem jest obecność wielu radnych na, na, dzisiejszej, na dzisiejszym spotkaniu. Rada miasta Bydgoszczy będzie, jak tylko będzie mogła wspierała działanie miasta i będzie wspierała Ukrainę. Potrzebne są bardzo odważne i twarde decyzje polityków cywilizowanego świata. 20% dochodu dla armii Ukrainy. Pan tu przeka. własnego zysku na uborsk. Jestem emerytem od grudnia zeszłego roku. Z wrudnia roku. I deklaruję, że najbliższą emeryturę przekażę na wsparcie armii na ukraińskiej. Nie, nie. Całą. Ja Ukrainy. I apeluję do mieszkańców Bydgoszczy, no emerytów, takich jak ja. O to, by. Już nie mówię o całej emeryturze. Może nie. Ale ta, ta to wsparcie finansowe jest symboliczne, ale myślę, że mówiące wiele o nas, wydgoszczamy. Siostry i bracia. Wójt z Putiną. Sestry ta bracia. Dzisiaj serce pęka. Serce tryska. Ale historia uczy jednego. Ale historia uczy jednego. Każdy tyran kiedyś kończy. Każdy tyran kiedyś zakończy. Kończy źle. Zakończy pochano. Dziękujemy. Dużo dziękujemy wam. Dziękujemy, że nie dajemy również się ulec prowokacjom w internecie uprawianym przez rosyjską propagandę. Dużo dziękujemy, że nie poddajemy się prowokacjom, jakie nadaje nam rosyjska propaganda. I nieśmy wszędzie prawdę o tym, co Putin robi w Ukrainie. I i syna Światłego Ducha Амінь. Отче наш, що є Си на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діва, радуйся! Благодатна Марія, Господь. з тобою.